Kto? Przepraszam. Słucham?
Do biura pracowego.
A z kim rozmawiam?
Dzwonił się pan do biura prasowego Kancelarii Prezydenta.
A pani to jest anonimowy pracownik te, tego burdelu, tak?
Pan, tak jak pan.
Tak? Ale pani głos się nagrał i zaraz zobaczymy, jak już prezydenta zestrzeliliśmy, to teraz panią.
Orange Poczta Głosowa. Zostaw wiadomość.
<clears throat> Tak się można do Bronka zespołu prasowego dodzwonić. Dziwicie się, że Bronek wam nic nie załatwia, jak tam takie oszołomy pracują? Pewnie Bronka córka.
Orange Poczta Głosowa. Zostaw wiadomość po usłyszeniu sygnału.
To moja wiadomość po usłyszeniu sygnału dla anonimusów pracujących tutaj u Bronka. E, za nieprzedstawienie się upubliczniam ten film już na YouTubie. W tej chwili. E, za nieprzedstawienie się masz laska kopa w dupsko, napiszę pismo tam do ciebie. Więc przygotuj e, Bronka na kopniaka, przygotuj Bronka na W S I i na te wszystkie sprawy, które go czekają potem, jak mu spadnie immunitet. I przygotuj Dudę na to, że wchodzę. I przypomnij mu, że w Tomaszowie mnie jego Gosek odepchnął od niego. Ja wrócę z tymi pytaniami. Dziękuję. Do zobaczenia. Pajace.